Neuronalny korelat świadomości. Pojęcie neuronalnego korelatu świadomości jest ściśle związane z kwestią uczynienia ze świadomości przedmiotu badań naukowych oraz problemami filozoficznymi związanymi ze świadomością. Przede wszystkim trudnym problemem świadomości oraz luką eksplanacyjną. Jak my definiujemy neuronalny korelat świadomości? Jest to określony stan fragmentu układu nerwowego, którego wystąpienie jest wystarczające do wystąpienia odpowiadających mu treści świadomych. Ten warunek wystarczania także czasem wyraża się w formie bezpośredniej korelacji, czyli mamy i pewien proces umysłowy, albo znaczy odwrotnie, proces neuronalny, który bezpośrednio koreluje z odpowiadającym mu przeżyciem świadomym. Przykładem może być, powiedzmy sobie, pobudzenie takiego obszaru mózgu jak FFA, który jest zlokalizowany w płacie skroniowym i skorelowane z nim świadome uświadomienie sobie twarzy. Jeżeli wykryjemy, że aktywność FFA w systematyczny sposób koreluje z percepcją twarzy, a nie z jakimiś innymi świadomymi perceptami, możemy uznać, że aktywność FFA jest neuronalnym korelatem uświadomienia sobie twarzy, świadomej percepcji twarzy. Często ten rodzaj neuronalnego korelatu świadomości nazywamy lokalnym albo rdzeniowym korelatem świadomości, bo on odnosi się do poszczególnych treści świadomych. Można także badać globalny albo całościowy neuronalny korelat świadomości. Wtedy pytamy o stany układu nerwowego, czy procesy w obrębie układu nerwowego, które są konieczne do wystąpienia przeżyć świadomych. Konieczne, ale niewystarczające. I wówczas mamy na myśli takie procesy o charakterze bardziej ogólnym, na przykład pobudzenie struktur pnia mózgu, które regulują pobudzenie kory mózgowej. Można to porównać do regulacji kontrastu albo jasności w telewizorze. Regulacja tych dwóch aspektów działania telewizora nie decyduje, co my zobaczymy, ale w jaki sposób to zobaczymy. Więc to jest taki aspekt bardziej ogólny działania mózgu, a per analogiam. Jest to bardziej ogólny, taki formalny aspekt działania mózgu. Proszę zwrócić uwagę, że istotnym aspektem jest właśnie korelacja. Nie ma tutaj mowy o przyczynowaniu czy tożsamości. W ten sposób neuronalny korelat świadomości Można powiedzieć, obchodzi pewne problemy filozoficzne związane ze świadomością, właśnie problemy, które pojawiają się, kiedy próbujemy świadomość wyjaśnić w formie poprzez procesy fizykalne czy materialne, na przykład poprzez wywoływanie, czy poprzez identyczność czy tożsamość. Więc jest to takie rozwiązanie, można powiedzieć, przejściowe, kiedy my jeszcze nie rozwiążemy tych głównych problemów, czy trudnego problemu świadomości. Musimy na razie poprzestać na posługiwaniu się terminem neuronalnego korelatu świadomości.